Witajcie. Na dzisiaj kolejny ażurowy, przepiękny ażurowy wzór, który w sumie możecie wykorzystać na wszystkie Wasze projekty. Popatrzcie, jak on ładnie wygląda. Jak będziecie go dziergać z cienkiej włóczki, to na pewno jeszcze ładniej będzie wyglądał. Ta włóczka jest troszeczkę grubsza. Ta jest jeszcze grubsza niż ta, nie wiem co to za kolor, czerwony. Popatrzcie, ona jest jeszcze trochę grubsza i tak to wygląda. Muszę tak rozciągnąć jeden raport. Popatrzcie, jest troszeczkę inny efekt, bo jest trochę większe przez to, że włóczka jest trochę grubsza. Prawa strona, lewa strona. Mam oczywiście szkic znowu dla Was. <clears throat> Mamy liczbę oczek podzielną przez 14 plus jedno oczko przed raportem. To się nie liczy. Zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. To jest to samo co to, tylko tutaj te dwa rzędy są trochę inne, dlatego zrobiłam tu dodatkową część. Liczba oczek jest podzielna tylko przez 14. To, co macie tu, to, co macie tu w tym czerwonym, w czerwonej krateczce. To są oczka przed raportem, a więc nabieracie 14, 28, zależy ile potrzebujecie na raport, plus dodatkowo to jedno oczko, plus dwa oczka brzegowe, które nie są tutaj zaznaczone. To liczy się do raportu. Dlaczego zrobiłam tutaj osobno to? Dlatego, żebyście zobaczyli, może teraz będzie troszeczkę bardziej to widoczne, trochę lepiej widoczne. Zobaczcie, tu wszystko się powtarza. To jest liczone jako raport, a więc tu są dwa raporty. I te dwa raporty będę dzisiaj z Wami dziergała. Z taką tylko różnicą, że tu po pierwszym raporcie mamy trzy oczka razem ze środkowym na wierzchu, a w ostatnim raporcie zrobicie tych raportów na przykład potrzebujecie 4, a więc robicie tak jak tu jest zaznaczone przed raportem, tylko jeden raz na samym początku, później robicie narzut, dwa razem narzut, tak dalej, tak dalej, tak dalej. Macie trzy oczka razem, jeden raport. Powtarzacie, powtarzacie od narzutu.
Znowu robicie narzut, tak, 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 3 oczka razem, drugi raport. Powtarzacie narzut do końca, 3 oczka razem. Potrzebujecie na wasz projekt przykładowo 4 raporty. Jak zrobicie to 3 oczka razem, to patrzycie już teraz tutaj na ten szkic, bo popatrzcie, tu na końcu są 2 oczka razem ze skłonem na prawo, tu nie są 3 oczka. Wszystko inne jest, można powiedzieć, tak jak powinno być. Nie, tu też nie. Tu też. Tylko z tą różnicą, że w ostatnim raporcie nie macie tych trzech, tylko macie 2. Ta liczba oczek się nie zmienia. Tu w jednym miejscu jest tylko 13 oczek, ale one później są dopełnione narzutem, także tu nic się nie zmienia. Pamiętajcie tylko o tym, że to macie zrobić w ten sposób, żeby ten raport był jako ostatni. Przykładowo 3 raporty, tak, i czwarty raport, bo 4 potrzebujecie, patrzycie na tą stronę. Przejdźmy teraz do szkicu, do znaczków. Jak zwykle czarne kreseczki to są oczka lewe, na zielono są narzuty, na niebiesko zaznaczone są prawe oczka. Tutaj mamy 2 oczka razem, te na fioletowo ze skłonem w lewą stronę, na pomarańczowo 2 oczka razem ze skłonem w prawą stronę. No i tutaj są te 3 oczka razem ze środkowym na wierzchu. Tak jak powiedziałam, będę z Wami dzisiaj 2 raporty robiła. Aha, jeszcze jedno, popatrzcie, 2 raporty będziemy razem robić, tak? Z tym, że przerobimy pierwszy i później trzeci, piąty, popatrzcie, one są identyczne. A więc nie zrobię z Wami 2 raportów, tylko na przykład tu zrobimy 2, w trzecim zrobię 1, dalej będę sama robiła, wy również, piąty, 1 przerobię z Wami, dalej razem. Później znowu będziemy razem dziergać. Rozpoczynamy pierwszy rząd. Oczko brzegowe zdejmuję, nie przerabiam. Przed raportem robimy jedno oczko na lewo. Rozpoczynamy pierwszy raport. 2 oczka lewe, następnie jedno oczko prawe, narzut, 2 oczka razem ze skłonem w prawą stronę. Podkładam prawy drut, wpycham pod dwa oczka kolejne z lewego drutu pod ich przednie ścianki, przeciągam włóczkę i to oczko, które tu powstało, ma skłon w prawą stronę. Jeden narzut. I teraz kolejne 3 oczka z lewego drutu muszę przerobić razem. Ja to robię w ten sposób, że zdejmuję, wsuwając prawy drut tu od lewej strony pod te dwa pierwsze oczka.
I przenoszę je z powrotem na lewy drut i teraz te dwa oczka razem z tym trzecim z lewego drutu przerabiam razem, wsuwając prawy drut pod tylnie ścianki. Jeden narzut, dwa oczka razem ze skłonem w lewą stronę, a więc pod tylnymi ściankami przeciągam włóczkę i to oczko, które tu powstaje, ma skłon w lewą stronę. Narzut, jedno oczko prawe i trzy oczka lewe. Raz, dwa i trzy. I powtarzamy kolejny raport. Dwa oczka lewe, raz i dwa. Jedno oczko prawe, narzut. Dwa oczka razem ze skłonem w prawą stronę, narzut. Trzy oczka razem ze środkowym na wierzchu, narzut, dwa razem ze skłonem na lewo, a więc znowu pod tylnymi ściankami, narzut, jedno prawe i trzy lewe. Powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie pozostaje nam tylko oczko brzegowe. I teraz jesteśmy z lewej strony, to znaczy parzysty rząd. Wszystkie parzyste rzędy przerabiamy na lewo. Wszystkie oczka, pomimo tego, że one nam tu schodzą jako prawe oczka, my je przerabiamy na lewo. Jeżeli robicie w okrążeniach, to wszystkie oczka przerabiacie w parzystych okrążeniach na prawo. Również narzuty przerabiacie wtedy na prawo. Rząd trzeci identyczny jak pierwszy, brzegowe. Przed raportem jedno oczko lewe, rozpoczynam raport, dwa oczka lewe, jedno oczko prawe, narzut, dwa razem ze skłonem w prawą stronę, narzut, trzy razem ze środkowym na wierzchu, narzut, dwa oczka razem ze skłonem w lewą stronę, narzut, jedno prawe i trzy oczka lewe. Raz, dwa i trzecie. I powtarzacie wasze raporty, dwa lewe, narzut, dwa razem ze skłonem na prawo i tak dalej. Rząd piąty jest identyczny jak pierwszy i trzeci, a więc mamy przed raportem jedno oczko lewe, rozpoczynamy raport, dwa lewe oczka, jedno prawe, narzut, dwa razem ze skłonem w prawą stronę, narzut, trzy razem, Narzut, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, narzut, jedno oczko prawe i trzy lewe. To był pierwszy raport. Powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie waszym robicie jedno oczko brzegowe, odwracacie robótkę i robicie kolejny szósty rząd. Wszystkie oczka na lewo. Siódmy rząd, oczko brzegowe. Przed raportem mamy znowu jedno, <clears throat> przepraszam, oczko na lewo. Rozpoczynamy raport. Oczko lewe, dwa razem ze skłonem w prawą stronę, a więc znowu pod przednimi ściankami przeciągamy włóczkę. Jeden narzut i jeszcze raz dwa razem na prawo. Narzut, jedno oczko prawe, jedno lewe, jedno prawe. Narzut, dwa oczka razem ze skłonem w lewą stronę, narzut, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, dwa lewe i drugi raport, jedno lewe, dwa razem ze skłonem w prawą stronę, narzut, dwa razem ze skłonem w prawą stronę, narzut, prawe, lewe, prawe, narzut, dwa razem w lewą stronę skłon, narzut, dwa razem w lewą stronę skłon i dwa lewe. Powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie robicie tylko oczko brzegowe. To był teraz siódmy rząd. Rząd dziewiąty, oczko brzegowe, a następnie mamy jedno oczko lewe przed raportem. Kolejne dwa oczka, to jest teraz pierwszy raport, przerabiacie razem ze skłonem w prawą stronę jeden narzut i jeszcze raz dwa oczka razem ze skłonem w prawą stronę. Narzut. Jedno oczko prawe, trzy lewe. Jedno prawe, narzut, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, narzut, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, jedno oczko lewe. Kolejny raport, drugi, dwa razem ze skłonem w prawą stronę, narzut, dwa razem ze skłonem w prawą stronę, narzut, jedno oczko prawe, trzy lewe, Jedno prawe, narzut, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, narzut, jeszcze raz dwa razem ze skłonem w lewą stronę i jedno lewe. Po ostatnim raporcie tylko musicie zrobić jedno oczko brzegowe. Odwracacie robótkę i 10. rząd, wszystkie oczka na lewo. Rząd 11. Brzegowe, a następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem w lewą stronę, to są oczka przed raportem. Jeden narzut, dwa razem ze skłonem w prawą stronę, narzut. Jedno oczko prawe i teraz mamy 5 oczek, które przerabiamy na lewo. Czwarte i piąte. Jedno prawe i narzut. Dwa razem ze skłonem w lewą stronę, narzut, trzy razem ze środkowym na wierzchu i powtarzacie raporty. Ostatni raport przerabiacie w ten sposób, tak jak jest na szkicu. Narzut, dwa razem ze skłonem w prawą stronę, narzut, jedno prawe, 5 oczek lewych, czwarte i piąte na lewo. Następnie mamy jedno oczko prawe, narzut, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, narzut i jeszcze raz dwa razem ze skłonem w lewą stronę i oczko brzegowe. 13. rząd brzegowy i przed raportem znowu mamy dwa oczka razem ze skłonem w lewą stronę, narzut, to już teraz jest raport, ten narzut, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, narzut, jedno prawe i znowu mamy 5 oczek, które przerabiamy na lewo. Trzecie, czwarte i piąte. Robimy jedno oczko prawe i narzut, dwa razem ze skłonem w prawą stronę, narzut, trzy razem ze środkowym na wierzchu i kolejny raport, narzut, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, narzut, jedno prawe, znaczy kolejne raporty, patrzycie na schemacie to, co macie w czerwonej kratce. Dopiero ostatni raport robicie tak, jak ja w tej chwili to robię, dobrze?
Teraz się pomyliłam, gdzie tu byłam. Tu są 3, tu był narzut dwa razem. O, narzut, jedno prawe, dobrze. I 5 lewych. To jest teraz ten mój ostatni raport, gdzie na końcu, jak widzicie, są dwa oczka razem. Tak. Jedno prawe, narzut, dwa razem skłon w prawą stronę, narzut i dwa razem skłon w prawą stronę. I oczko brzegowe na końcu. To był teraz 13 rząd, 14 przerabiacie wszystkie oczka znowu na lewo. Rząd 15, jak widzicie, jest identyczny jak rząd 13, a więc przed raportem dwa oczka razem ze skłonem w lewą stronę, narzut, jeszcze raz dwa razem ze skłonem w lewą stronę, narzut, jedno prawe, 5 lewych. I tu zrobię z Wami tylko jeden raport, bo tak jak widzicie, one są identyczne, te rzędy 2, 4 i piąte lewe, jedno prawe, narzut dwa razem ze skłonem w prawą stronę, narzut i trzy razem ze środkowym na wierzchu. I po tych trzech razem powtarzacie tą ilość raportów, jaką potrzebujecie dla waszego projektu. Również 17 rząd jest identyczny jak 13 i 15. Przed raportem dwa razem ze skłonem w lewą stronę, raport, narzut, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, narzut, jedno prawe i 5 lewych znowu, trzecie, czwarte i piąte, jedno prawe, narzut, dwa razem ze skłonem w prawą stronę, narzut i trzy razem ze środkowym na wierzchu. Po tych trzech razem przerabiacie wasze raporty tyle razy, ile potrzebujecie dla waszego projektu. Na końcu jest oczko brzegowe tylko. Również 19 przerabiacie tak samo jak 13, 15 i 17, a więc po oczku brzegowym przed raportem macie dwa oczka razem ze skłonem w lewą stronę. Narzut, to już jest raport, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, narzut, a następnie znowu po narzucie mamy jedno prawe oczywiście i 5 lewych oczek. Czwarte i piąte.
Robimy jedno prawe oczko, jeden narzut, dwa razem ze skłonem w prawą stronę narzut, trzy razem i znowu po tych trzech, co przerobicie teraz razem, powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie pozostaje Wam tylko zrobienie oczka brzegowego. Odwracacie Waszą robótkę i robicie kolejny rząd parzysty, same oczka lewe. Rząd 21. Brzegowe i przed raportem. Jedno oczko przed raportem robimy na lewo. Rozpoczynamy raport. Oczko prawe, narzut, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, narzut i jeszcze raz dwa razem ze skłonem w lewą stronę. Kolejne trzy oczka przerabiamy na lewo. Raz, dwa i trzecie. Dwa razem skłon w prawą stronę, narzut, dwa razem skłon w prawą stronę, narzut, jedno prawe, jedno lewe. Kolejny raport, prawy, narzut, dwa razem pod tylnymi ściankami, narzut, dwa razem pod tylnymi ściankami, trzy lewe, raz, dwa i trzecie, dwa razem pod przednimi ściankami, narzut, dwa razem pod przednimi ściankami, narzut, jedno prawe, jedno lewe. Po ostatnim waszym raporcie oczko brzegowe na lewo. To był teraz 21 rząd. Rząd 23, oczko brzegowe i przed raportem jedno oczko lewe. Rozpoczynamy raport, jedno oczko lewe, jedno prawe, narzut, dwa razem ze skłonem w lewą stronę narzut, dwa razem ze skłonem w lewą stronę narzut. Nie, przepraszam, za szybko, <laughs> bez narzutu, dwa razem ze skłonem w lewą stronę i po tych dwóch razem jest jedno lewe. Ja się rozpędziłam. Następnie po tym lewym oczku mamy dwa razem ze skłonem w prawą stronę narzut, jeszcze raz dwa razem ze skłonem w prawą stronę narzut. Jedno oczko prawe i dwa lewe. To był pierwszy raport. Rozpoczynamy drugi raport. Jedno lewe, jedno prawe, narzut, dwa razem w lewą stronę, skłon, narzut, dwa razy skłon w lewą stronę, a więc pod tylnymi ściankami, jedno oczko lewe dwa razem ze skłonem w prawą stronę, narzut, jeszcze raz dwa razem ze skłonem w prawą stronę, a więc pod przednimi ściankami. Tak, narzut, jedno prawe, dwa lewe i po ostatnim waszym raporcie jest tylko oczko brzegowe. Ja przerabiam je na lewo. 25 rząd brzegowe. Przed raportem mamy jedno oczko lewe. Rozpoczynamy raport. Dwa lewe, jedno prawe, narzut dwa razem pod tylnymi ściankami, narzut trzy razem ze środkowym na wierzchu, narzut dwa razem ze skłonem w prawą stronę, narzut jedno prawe, trzy lewe, 2 i 3. I drugi raport, dwa lewe, raz i dwa, jedno prawe, narzut dwa razem pod tylnymi ściankami, narzut trzy razem ze środkowym na wierzchu, narzut dwa razem ze skłonem w prawą stronę, a więc pod przednimi ściankami. Robimy narzut, jedno oczko prawe i trzy oczka lewe. Raz, dwa i trzy. I u mnie już jest na końcu oczko brzegowe na lewo. Odwracam robótkę i kolejny, 26 już rząd, przerabiam wszystkie oczka na lewo. Przedostatni rząd, 27, oczko brzegowe, a następnie mamy jedno oczko przed raportem na lewo. Kolejne dwa oczka przerabiamy na lewo, jedno prawe, narzut, dwa razem ze skłonem w prawą stronę, narzut, znowu trzy razem ze środkowym na wierzchu. Narzut dwa razem ze skłonem w lewą stronę, narzut, jedno prawe i trzy lewe. To był pierwszy raport i powtarzacie wasze raporty. Dwa lewe, raz i dwa, jedno prawe, narzut dwa razem ze skłonem w prawą stronę, narzut 3 razem ze środkowym na wierzchu. Ja może zanim to zrobię, popatrzcie, wy możecie również zrobić, nie musicie tak jak ja robić, bo w tym opisie nie pisało, czy w prawą, czy w lewą, czy ze środkową na wierzchu. Ja to po prostu tylko dlatego zrobiłam, żeby mieć tą ładną, prostą linię. Jeżeli zrobicie 3 razy, wsuwając prawy drut pod tylnie ścianki, przepraszam, to te 3 oczka, one będą miały skłon w lewą stronę. Jeżeli zrobicie je, wsuwając prawy drut pod przednie ich ścianki, to one będą miały w prawą stronę. To już tylko i wyłącznie od Was zależy, jak Wam się bardziej podoba. Ja uważam, że z tą prostą linią to o wiele ładniej wygląda, dlatego zamieniam te oczka miejscami i powstaje mi ta ładna, prosta linia. Narzut 2 razy ze skłonem w lewą stronę, narzut jedno prawe i 3 lewe i po ostatnim waszym raporcie robicie tylko jeszcze oczko brzegowe. Ja je przerabiam na lewo. Odwracacie waszą robótkę i jesteśmy już w ostatnim, 28 rzędzie i tutaj ten rząd przerabiamy tak jak wszystkie parzyste, wszystkie oczka na lewo. Jeżeli, powtarzam, robicie w okrążeniach, to parzyste okrążenia przerabiacie wszystkie oczka na prawo. To wszystko, moi drodzy, na dzisiaj. Będę się bardzo cieszyła, jeżeli mi napiszecie, że wykorzystaliście na kolejny wasz letni projekt ten wzorek. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia. Zostańcie zdrowi. Cześć.